Witajcie kochani, Sylwia Kocon z Duch i Materii. Nie widać, ale siedzę jeszcze na swojej macie jogi, ponieważ właśnie zakończyłam moją dzisiejszą praktykę i coś mnie olśniło i chciałabym się teraz tym podzielić, ponieważ to jest niby takie oczywiste, takie proste, a jednak myślę, że potrafi naprawdę przyczynić się do poprawy jakości życia osoby, która jest tego świadoma i która z tego w świadomy sposób korzysta. Otóż dzisiaj moja praktyka na macie była takim, powiedzmy, wyzwaniem w pewnym sensie, ponieważ wybrałam, żeby dzisiaj zrobić sobie pewne trudniejsze pozycje, w których nie czuję się tak komfortowo jak w tych, które powtarzam niemal każdego dnia. I przyszła mi na myśl taka analogia, nie tyle przyszła mi na myśl, co też, ponieważ ja ćwiczę z takimi programami online, więc słyszę cały czas głos czyjś, który mnie prowadzi przez kolejne pozycje. I ta pani nauczycielka powiedziała coś takiego, co bardzo głęboko dotknęło coś we mnie i właśnie tym czymś chciałam się podzielić. Ponieważ my na co dzień często zadajemy sobie pytanie o tym, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie środowiska osób pracujących nad sobą, przyglądających się sobie, zadajemy sobie pytanie o tym, co to znaczy być tu i teraz, co to znaczy być w tym momencie, co to znaczy być obecnym, tak? I często nie mamy takiego wglądu, takiego namacalnego, takiego konkretnego w to. I właśnie moja praktyka jogi mi dzisiaj pokazała to, bo oczywiście będąc na macie jogi, czy robiąc cokolwiek innego, co wymaga pewnego rodzaju skupienia, oczywiście my automatycznie jesteśmy w tu i teraz, tak? I to jest takie bardziej namacalne. Niemniej jednak tą refleksją jest to, że kiedy my wychodzimy, chociaż w najmniejszym stopniu, ze swojej strefy komfortu, czyli tak jak ja dzisiaj, wykonując jakieś troszkę trudniejsze asany, pozycje jogiczne, wówczas nasza uważność, a tym samym bycie w tu i teraz, bycie naprawdę w doświadczeniu tego, co jest, jest zintensyfikowane i w moim doświadczeniu ja bym powiedziała, że tak naprawdę to jest jedyne, co jest w tym momencie, tak? Bo kiedy my robimy coś, do czego nie jesteśmy aż tak przyzwyczajeni, co jest w pewnym sensie dla nas jakiegoś rodzaju wyzwaniem, my musimy zainwestować w to naszą uwagę, naszą uważność.
I tym samym my jesteśmy w tym, my jesteśmy tym całkowicie pochłonięci. Zauważ, jak robisz coś na co dzień, coś, co dobrze już znasz. Nie wiem, gotujesz obiad, sprzątasz, układasz coś, ubierasz się, myjesz zęby, robisz sobie makijaż. Cokolwiek by to nie było, jesz, tak, też mi przyszło na myśl, cokolwiek by to nie było. Bardzo często jest tak, i tutaj to chodzi oczywiście o szczerość z samym sobą, że wykonujemy to automatycznie. I tak naprawdę my to robimy, czyli nasz robocik, nasz pojazd, czyli to cudowne ciało, wykonuje daną czynność, gdzieś na przykład podąża trasą, którą dobrze zna, czy jedzie samochodem, prowadzi samochód, cokolwiek by to nie było, jest to często wykonywane automatycznie. I nasz umysł gdzieś wtedy sobie krąży, odbiega i nie mamy tego prawdziwego doświadczenia tej chwili. Kiedy jednak robimy coś, co jest zaproszeniem dla nas do wyjścia, chociaż w najmniejszy sposób, tak jak ja to dzisiaj zrobiłam, spoza naszej strefy komfortu, czyli tego, co jest nam dobrze znane i już doskonale wyuczone. Nasza uważność tam jest i my wtedy jesteśmy w pełni w tym doświadczeniu. My naprawdę doświadczamy chwili obecnej. A o co innego nam w życiu chodzi, jak nie właśnie o to, żeby żyć pełnią życia. Te wszystkie wielkie słowa, których się używa, których osoby przemawiające publicznie, o których mówią nauczyciele, to jest właśnie to. To jest właśnie to, żeby być w tym jedynym momencie, w którym my i tak jesteśmy, ale jeżeli jednocześnie tkwimy w naszej głowie, to tak naprawdę tego w pełni nie doświadczamy, a często w ogóle tego nie doświadczamy. I potem tak życie nam przebiega, przemyka, kiedy my cały czas jesteśmy w głowie i żyjemy projekcjami naszych głów, zamiast być w tym, co jest takie pełne, co jest takie nasycone żywotnością, witalnością, praną, energią życiową, tak? Tym momentem, który teraz jest. Dlatego to nagranie jest czymś, jest tego pewnego rodzaju narzędziem, z którego mam nadzieję zechcesz skorzystać i sama się przekonaj, że naprawdę, kiedy tylko zdecydujesz się, dokonasz świadomego wyboru, żeby przekroczyć próg swojej strefy komfortu, chociaż w najmniejszym stopniu, to może być naprawdę drobna rzecz, to będziesz w doświadczeniu w pełni. I zobacz, jak ono smakuje. Jestem pewna, że się zachwycisz życiem i cudem, jakim ono jest. Każda jedna chwila, gdy tylko jesteśmy w niej w pełni obecni. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego nagrania. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Jak zawsze zapraszam do kontaktu, do umówienia się na sesję indywidualną albo do przyłączenia do szkolenia online lub na żywo. Całuję mocno, buziaki. Pa, pa!